Kończymy ten pierd... Cezar jest gotowy na drugą część finału Miraculum. Jakby ktoś nie widział pierwszej części tego finału, to będzie link w opisie i w komentarzu przypiętym, o ile nie zapomnę, a ja jestem jełop, więc raczej zapomnę. No dobra, no to zaczynamy tą zabawę.
Biedronko,
Jest, jest ciąg przyczynowo-skutkowy w Miraculum. Ja jestem dumny z pana Tomasa, który uważa, że to, to, to coś jest wspaniałym dziełem bez wad. Piętnastoletnia baba jest już dojrzała według y, twórców i może używać tych swoich mocy kiedy chce. I się nie przemienić. Trzeba przyznać, że chłopie w tym momencie za, za, zaimponować tak. Mu zdjąć pierścień, a nie bawić się w słonia bojowego. Ale że tak pierścień można rozpieprzyć nogą, jakby... Serio, on był tak zrobiony z tak badziewnego materiału?
Gdzie są Biedronka i Czarny Kot?
Na pewno nie w Chinach. Ja kojarzę ogólnie tego gościa, nie wiem czemu on się tu nagle pojawił. Na pewno z Szanghaju to jest ten... Z tego specjału mirakulowego. To jest chyba tylko po to, żeby pokazać tego yy, Chińczyka Cing Cing.
Uwolnić Kagami i Adriena!
Wstęp tylko dla osób z rezerwacją!
Ja oglądam Miraculum czy Kung Fu Knura?
Godna Prodigiusa. Jestem godna Prodigiusa.
W sumie osoba, która nie oglądała filmów, nie będzie miała, wiedziała, co tutaj się dzieje. Znaczy to nie jest zarzut. Ja po prostu w sumie komentuję, bo to jest moja rola tutaj. Się dopiero zczaiłaś, że ktoś go tam próbuje okładać. Nie wiem czemu ktoś go chce okładać, skoro to jest Szanghaj, a Biedronka jest w Paryżu. Się pojawił, kurde, ten bezużyteczny. No tak się nagle, nagle się pojawił, nie? Tak... Nie wiem, ja mi brak jakby słów, jakby nagle się pojawił i okazuje się, że walczy po stronie tych dobrych, jakby...
Macie okazję pokazać, czego was nauczyłem.
Ten wątek był w ogóle poruszany? Nie wiem, pewnie nie, bo ta postać jest w sumie tak bezużyteczna, że mogłoby jej nie być. Mniej więcej kojarzę, co się działo, on nie wiem, się jakoś dowiedział, nie pamiętam w jaki sposób, że Kurwidette jest tą p***ą kropkowatą. W ogóle ja nie wiem, co te mastodonty robią w tym miejscu, skoro oni chcą chyba Biedry, nie? W jedynym miejscu, gdzie jest Biedra, ich akurat nie ma, nie? To, <laughs> to jest żart. Wszędzie są, wszędzie, wszędzie są. Ale tam, gdzie jest Marynata i tam, gdzie walczy z tym, z pancernikiem ósmego poziomu w World of Warships, to już tam ich nie ma.
Swoją drogą, jeżeli gracie w World of Warships, polecam Monarcha, w sensie pancernik. Naprawdę świetny, świetny jest. Ludzie mówią, że jest beznadziejny, ale o Jezus, jak się przyjemnie tym gram. Wielki mistrz Miraculum został położony dosłownie przez jeden ból głowy. Oni mają jakiś chip wklejony, w sensie, że jeśli nie znajdą Biedronki i Czarnego Kota, to oni będą rozpierdalać cały świat.
Co to za obsesja na punkcie dzieci z Francji?
<laughs> Jak to zabrzmiało? No patrzaj ta, no niby Nowy Jork, a japońska precyzja, nie? Bo ty żeś jej to powiedział, debilu, przed chwilą, k***a. Wy słyszeliście ten fragment, czekaj, nie wiem, czy wy go słyszeliście, czekajcie.
Ma piętnaście mirakulów? Czy ta, która lekkomyślnie weszła do domu monarchy?
Czwarta minuta, pięćdziesiąt sekund. Ten tekst, który ona powiedziała, jest na siódmej minucie. On autentycznie powiedział jej, że on jest monarchą, że Gabriel jest monarchą. To już jest kur... błąd kardynalny, autentycznie. Nawet nie są w stanie sprawdzić, czy te dialogi mają sens. To jest kur... żart. Możecie sobie to sprawdzić autentycznie. To, to jest żart. A już miałem taką dobrą opinię o tym finale, naprawdę. To, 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 to naprawdę, to było powyżej poprzeczki. Co prawda nieznacznie, ale było powyżej poprzeczki. Zawsze się na tym gównie zawiodę. Szkoda, że ja nie jestem odporny na głupoty tego serialu. Wiecie, że to jest finał wątku, który ciągnęli przez pięć sezonów, tak? Wiecie o tym, nie? Po co wy chcecie ich łapać, zasrane barany, skoro wy chcecie tylko Biedronkę i całego kota wziąć? Niesamowite, każdy człowiek na świecie został zakumizowany. Nie, jest ich cała armia, ale to jest szok. Oczywiście, że w, naj, w takim najbardziej odpowiednim momencie przyszli na pomoc. Dobra, Cezar, ogranicz przekleństwa, bo ci jeszcze pieniędzy za ten film nie dadzą.
Luka?
Chłop ich popchnął, jakoś powiedzmy, że ich pokonał i nagle...
Skąd ty umiesz to...
Byłeś pod nadzorem mistrza Miraculów, który zna techniki wa- walki. Nie, niesamowite, jak, jak się ty tego nauczyłeś, naprawdę.
Jak ty odbierasz koszmary?
Ja jestem koszmarem.
Nie ty. Cały ten serial to jest jeden wielki mój koszmar.
To smoczyca!
Taki widok chcę widzieć, takie widoki chcę widzieć, naprawdę. Swoją drogą bardzo wrażliwa ta trumna, nie? Kiedyś to on dosłownie wystarczyło, że pieprznął ręką w tą grubą szybę i ona pękła. A teraz wystarczyło, że jakoś mocniej pierdolnął w tą grubą blachę i się skrzywiła. Ty się w ogóle przez tą ranę kruszysz, więc nie wiem, jakim cudem ty jeszcze walczysz.
Nie żyję
Czy jak ona widzi, że cały świat jest pochłonięty totalnym Kriegiem jakimś, to czy ona naprawdę se pomyślała, hej, ona na pewno jest marynatą w tym momencie, nie jest Biedronką. Super bogaty. Taki naprawdę wciul bogaty, jeden z najbogatszych ludzi na świecie w tym uniwersum. Robi trumnę dla swojej ledwo żyjącej żony, który jest, która jest chyba w śpiączce. Taką trumnę, która ją podtrzymuje na życiu. I on używa tam takich materiałów, które zwykły bumerang jest w stanie zniszczyć. Ponieważ jego reakcja wygląda w taki sposób, jakby ten bumerang miał jakiś rozpierd... tą trumnę. Chcecie mi powiedzieć, że te pierścienie były tak luźno ułożone na tych jego palcach, że zwykłe pociągnięcie było w stanie je urwać. Wszystkie te Mirakula, tak? Jakby ludzie mieli taką precyzję w rzutach, to zasadzki Galów na Rzymian byłyby śmiercionośne. Czasem to nie oznaczało końca świata, bo ja tak jakby w tym jakże świetnym odcinku o nazwie Ephemeral było coś takiego, że wypowiedzenie życzenia równa się koniec świata i stworzenie go na nowo. Więc nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle, skoro on wypowiada życzenia. Nie, nie wiem, jakby... To jest w końcu te, te, te życzenia to jest takie coś złego, czy, czy, czy coś dobrego, bo tutaj nie wiem, kontekst się chyba zmienia, bo skoro... E, i to jest przedstawione w sposób taki ojejku, a jeszcze w tamtym sezonie koniec świata był postrzegany coś takiego jakby wy, nie, nie wiem, nie wiem, czy wy wie, widzicie tą zmianę narracji. Tu w ogóle ten koniec świata nie jest ukazany jako coś złego. Jest dziewiętnasta, ja piję kawę. Powiem wam szczerze, że ten koniec świata naprawdę bardzo tragicznie wygląda. Czemu ten mistrz Miraculów tu jest?
Zasiada pani w paryskim ratuszu od kilku tygodni i już zdążyła pani odmienić to miasto.
Baba bez żadnego doświadczenia w polityce jest w stanie odmienić kur... całe miasto.
Moja supermoc to wy wszyscy.
Nie wierzę, że w Paryżu się żyje lepiej przez to, że y, jakiś ekoświr wprowadził jakieś ekozasady. Jakby przez ekozasady mamy coś takiego. Odbiło. Ciekawe, kiedy on się dowie, że jego ojciec to był faktycznie monarcha. Słuchajcie, nie wierzę w to, ja rozumiem, że to są twórcy Miraculum, ale bądź co bądź dalej wierzę w to, że oni nie są tak niedopierdoleni, żeby oni nie zrobili tego w późniejszych sezonach. To jest tak... To jest, to mogłoby tak wywrócić wszystko do góry nogami, że że to musi, musi być wprowadzone. Jeżeli to nie będzie wprowadzone, ten serial już jest naprawdę na, no, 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 no nie wiem gdzie, no, na, na Andromedzie, ku...
Kocham cię.
Weźcie mi ten syf z ekranu, Boże. Ha, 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 beka, f... ja tu cierpię. Nie, ja na to nie patrzę, pierdolę to wszystko. Tak dobrze było. Czego ja się spodziewałem? Przecież to jest Miraculum. Zawsze się na tym k***a zawiodę. Zawsze. Tak dobrze było w pierwszej części, nie? A tyle na ten film. Mam to w dupie, to Miraculum. A tu macie filmy o tym dziele i ja jestem po prostu zdenerwowany obecną sytuacją.